Cześć wszystkim, witam Was w dzisiejszym projekcie Słowo. W tej niedzielnej Ewangelii czytamy, że jedenastu zaś uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Więc ten fragment z Ewangelii Świętego Mateusza jest bardzo krótki, ale musimy sobie uświadomić, jak ważne są słowa Jezusa w tym fragmencie i jak mocno one się odwołują do naszego życia, tutaj, nie kiedyś, tylko w tym momencie, dla każdego z nas. Bo na początku Jezus mówi właśnie, że, że niektórzy uczniowie zwątpili. Tak samo my w naszej, możemy to nazwać przygodą zdecydowanie, w naszej przygodzie z wiarą mamy górki i dołki. Zdecydowanie pojawiają się momenty, kiedy, kiedy mamy właśnie dołki, kiedy wątpimy i zastanawiamy się, czy naprawdę nasza wiara ma sens, czy Jezus na pewno jest przy nas, czy może to nie jest zmyślone. Wszyscy mamy takie myśli, przynajmniej od czasu do czasu. Ale Jezus właśnie zaprzecza temu wszystkiemu. Mówi, że to On jest Panem na ziemi i w niebie, że tak samo jak panuje na wysokościach, tak samo panuje tu na ziemi, w naszych sercach i jest między nami w każdym momencie naszego życia. Później mówi, że idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I my w tym momencie w naszych życiach też przyjmujemy Chrzest Święty na początku naszego życia. Przyjmujemy go co prawda nieświadomie, bo jesteśmy wtedy naprawdę, naprawdę małymi dziećmi, ale nasi rodzice, jeżeli, jeżeli chcą, żebyśmy przyjęli chrzest, to znaczy, że zobowiązują się wychować nas w wierze i że chcą w naszym życiu chcą pokazać nam Jezusa i pokazać nam Jego dobro, co jest piękne. Później mamy dziesięć lat, mamy odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych, mamy wtedy trochę większą świadomość. Później przychodzi czas bierzmowania, kiedy jesteśmy już całkiem świadomi i wchodzimy w taką dorosłość w wierze. I to wszystko jest jedną wielką przygodą poznawania Jezusa. Ale wracając do chrztu, to właśnie Jezus mówi, żebyśmy przyjęli Go w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I to jest niesamowicie ważne, bo On podkreśla, że Ojciec i Syn i Duch Święty to jest tak naprawdę jedna osoba. I On nie pozwala tutaj, czasami może się wydawać, może to się utarło, że Ojciec jest najważniejszy, potem trochę mniej ważny jest Syn i najmniej ważny jest Duch Święty, ale On mówi, że to jest całkowicie nieprawda, że oni są wszyscy tak samo ważni, bo jest to jedna osoba, że Trójca Święta to jest jedna osoba. Tak samo Bóg zesłał swojego Syna, tak samo Jezus zostawił swojego Ducha Świętego nam. Wszystko jest po to, żeby nam jako ludziom było łatwiej i lepiej żyć razem z Nim. Pod koniec Jezus mówi, że uczcie je zachowywać wszystkiego, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Tutaj może chodzić o dziesięć przykazań, o dekalog, ale też o różne inne przypowieści na przykład. Może chodzić o różne anegdoty, którymi Jezus się dzielił, które opowiadał i o wszystkie świadectwa, którymi żył i przy, którymi żyją ludzie, którzy w Niego wierzą. I też mówi właśnie, że On z nami będzie, jest i będzie do końca świata. Tak naprawdę dla nas, co jest piękne, nigdy nie będzie końca świata, bo my mamy Jezusa tutaj i po śmierci będziemy razem z Jezusem w niebie. Więc to jest coś dla nas niepojętego. I On właśnie chce nam powiedzieć, że nieważne co by się działo, On jest cały czas przy nas. Nawet jeżeli nam się wydaje, że, że Go nie ma, nawet jeżeli mamy zwątpienie tak samo jak apostołowie na początku, jeżeli będzie nam się wydawało, że, że On jest gdzieś daleko albo że nie, nie chce dla nas dobrze, On właśnie mówi, że On jest tutaj dla nas w każdej chwili, w każdej złej i w każdej dobrej, ale za każdym razem, kiedy Go przywołamy, to On będzie z nami. To jest wszystko w dzisiejszej Ewangelii i życzę Wam dobrego dnia i zapraszam jutro.